Dobra, przygotowujemy się do wymiany silnika, wyjęcia silnika. Za chwilę tak, wyjmiemy lampy, zdejmiemy to wzmocnienie. Ono jest tylko tutaj przyłapane, bo jak widać podłużnice są delikatnie takie i tu wszystko się w tą stronę, na lewą stronę, ale to jest do zrobienia, spoko. Tylko żeby właśnie to zrobić, no to musi być do tego tutaj dostęp, także za chwilę ten dostęp będziemy robić właśnie poprzez wyjęcie silnika i to jest główna przyczyna. No tak, to ten silniczek tutaj to jemu bardzo to dobrze i generalnie nie byłoby powodu, dla którego mielibyśmy to wyjąć. Słuchajcie, za chwilę się tym zajmę.
Drodzy widzowie, pamiętajcie, że za dziesięć tysięcy wyświetleń pod filmem jeden z komentujących otrzyma dwieście pięćdziesiąt złotych, za które zatankuje swój piękny wóz. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz lajkaczu. Zapraszam również na Instagrama po jeszcze więcej motoryzacyjnego kontentu. Strzała!
Chwila przerwy, bo tak, pan Custom tu cały czas się przygotowuje do tego, do tego projektu, który tu jest pod kotarą. Jak opadnie kurtyna, jak zobaczycie to wszystko, co tutaj jest, ale na razie zobaczcie na to. Widzicie? Silikon oryginalnie. Widać, że nie ma, w Volkswagenie to się na niczym nie znają, bo gdyby byli profesjonalistami, to ten silikon byłby czerwony. Teraz patrzcie. W tym pudełeczku przyszło mi tu dzisiaj, unboxingujemy środek do zdejmowania tego, rozpuszczania, złuszczania tego silikonu. Powiem wam szczerze, jak mało czego, bardzo nie lubię oczyszczania tego. Wiem, można było na początek tu nożykiem, cyk. Strasznie żmudna robota. Nikomu się tego, znaczy może się komuś to chce robić, mnie się tego nie chce robić. Sprawa wygląda tak, że tutaj, o, ponoć jest taki specjalistyczny środek, który ten silikon nam rozpuści. Czy tak będzie i z jakim efektem to zrobi, to słuchajcie, zaraz się przekonamy. W internecie działało to bardzo dobrze. Zaraz zobaczymy, nagramy tego z timelapsa, także wszyscy razem będziemy sobie mogli podziwiać w przyspieszonym tempie, jak wyglądają efekty z działania tego specyfiku. Znaczy się słabo to działa. Na filmiku na YouTubie wpiszcie sobie to, wpiszcie sobie ten numer, no i jest filmik na YouTubie, no to tam to działało po prostu petarda. Znaczy ten silikon, on jest taki mięciutki, się zrobił, czuć, że to jest zupełnie co innego, ale no myślałem, że to zajdzie jak tylko lakier z kansolem, a to widzicie. I tak mimo wszystko mechanicznie trzeba będzie to ruszyć. Dobra, nie ma na to czasu dzisiaj. Był taki unboxing i testing, wiecie, u pana Customa. Koniec unboxingów, koniec testingów. Robimy teraz wyjmowingi engine'a z baja. Plan jest taki. Lampy zdejmujemy, wzmocnienie zdejmujemy, to wzmocnienie to się trzyma na dwóch śrubkach, ono jest tylko tak przyłożone. Rozpinamy układ chłodniczy, rozpinamy wiązkę, rozpinamy układ paliwowy, rozpinamy filtr, rozpinamy wydech, a następnie dostajemy się tu od tyłu, rozkręcamy skrzynię od silnika, wyjmiemy silnik z poduszek I wyjeżdżamy z tym gównem. Słuchajcie, pierwszy raz wyciągam silnik dwa zero T F S I, który jest zamontowany wzdłużnie. Wobec tego trochę nie powiem, odkrywam tutaj Amerykę. Nie ma tragedii, ładnie tutaj jest. Jedyne co, no ta osłona uszkodzona, ale generalnie auto trzyma się przysłowiowej kupy. Podniosłem sobie auto, bo pomysł, jaki mam na wyjęcie tego silnika, polega na tym, że skrzynia zostaje, wydech zostanie, wyciągamy auto oczywiście z katalizatorem, bo lubimy katalizatory. Czy te poduszki zostaną odkręcone? Nie, te poduszki zostaną odkręcone od silnika, tylko tu są cztery śruby. Nie wiem, czy ja do tych śrub się dostanę. Mm-hmm. Może po prostu tu jest jedna, tu jest druga, tu jest gdzieś trzecia. Może z tymi poduszkami sobie cały silnik wyjmę, co? To jest trzy. Tak, no i bardzo dobrze. I tak trzeba będzie zrobić. O, bo tu odkręcę jedną śrubę, tu druga, trzecią i tak samo tu. Tu mam jedną śrubę, którą się odkręci i potem tu jest druga i trzecia. No, czyli silnik wyciągniemy z poduszkami do góry. Opuszczam teraz auto w dół. Śruby od wydechu, które chciałem odkręcić, mam już odkręcone. Odkręcimy teraz te śruby od wydechu, które są z góry. Rozblokuję skrzynię biegów, ponieważ mimo tego, że zostawi się ją na luzie, to ona i tak się ładu- yy, blokuje. Jest tutaj dźwignia do odblokowywania. Co my tu zrobiliśmy, bo jeszcze jest jasno, chcę wam o tym powiedzieć wszystkim. Tak, tu jeden zrobiłem błąd, bo rozpiąłem termostat, taki zawór zwrotny, ale to go się złoży. Mam wszystkie części, znalazłem. Wszystkie rurki od skrzyni i pompka dodatkowego, dodatkowa pompka płynu zostały przy nadwoziu. Tu wszystko przy podłużnicy zostało. Z tej strony przewody paliwowe podpinane. Nigdy nie rozpinajcie na tym, bo to się zawsze psuje. Potem taki kawałek przewodu trzeba kupić, on kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych chyba. Oczywiście nowy Waso, bo cokolwiek na Allegro nie znajdziecie, to też jest tak samo zniszczone. Tu mam dwie śruby do wydechu, które za chwilę odkręcę. Tu jest kilka śrub do skrzyni biegów, do wszystkich mam ich dostęp. Za chwilę odkręcimy sobie koła zamachowego pompę. Nie wiem, jak to jest zbudowane, czy to jest pompa, to chyba jest estronik, więc suche sprzęgło, ale nie będę się wypowiadał, bo nie jestem do końca tym wszystkim obeznany. Tutaj będzie trudny dostęp do tej śruby, o, ale odkręcimy. I tyle. Także tak, rozkręcę sobie teraz, rozblokuję sobie skrzynię biegów, bo ona się, tak jak powiedziałem już wcześniej, zablokowała. Nie wiem, czy tutaj Ten jinx do skrzyni biegów tu jest. O, leje się paliwo. Leje się paliwo, bo pompa paliwa musi wstępnie napompować ciśnienie. W sumie dobrze by to było wykorzystać do tego, żeby spuścić nadmiar tego paliwa, żeby potem... No tu jest, wyjmujemy tą zaślepkę, tu to wkładamy i ciap, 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 tak przewracamy i, i już jest bas con Dios. Zaczynamy kolejny piękny dzień. Wczoraj został ten silnik już wyluzowany. O, widać, silnik się rusza, skrzynia się nie rusza. Mam nadzieję, że tam nigdzie żadna śruba tego silniczka już nie trzyma. To się zaraz okaże. Tu mamy wszystko pięknie rozebrane, kabelki na silniku. Odkręcimy jeszcze przewody klimy, żeby się za nami nie ciągnęły. Woda odpięta, podciśnienie odpięte, płyn chłodniczy również od zbiorniczka, wiązki zdjęte, paliwko, wydech, skrzynia. I jedziemy z koksem. Wyjmuję stamtąd, idę po dźwiga. No i co? I wydźwigujemy ten silnik. Mam nadzieję, że, że nam się to uda. Zaraz, czy się uda, to zaraz zobaczymy. Silniczek na wierzchu. Operacja zakończona sukcesem. Jedna śruba nas tutaj chciała pokonać. O, tutaj ta, ale na szczęście w ostatniej chwili, zanim doszło do jakichś zniszczeń, została naprawiona. Szybkie oględziny tego stanu, które zastaliśmy po wyjęciu silnika. Doszło z uszkodzeń, no to ta łapa tensometryczna jedna, którą trzeba wymienić będzie. Kabelków niedużo. Tutaj niepotrzebnie to rozpinałem, trzeba było to inaczej rozpiąć, tę magistralę wodną. Zresztą później jak się zorientowałem, to tu jest miejsce na szybko złączce. Tam był słaby, słaby dostęp, słaby widok, dlatego zrobiłem jak zrobiłem. Zresztą właśnie to są konsekwencje rozbierania, wyjmowania silnika po zmroku. Niby świeci się sztucznym światłem, ale nigdy się nie doświeci tak, jakbyś, jakbyś, jak to jest przy świetle dziennym. Strat generalnie no brak, także to pozytywnie. Trzeba było troszkę wyprostować tą podłużnicę. Śmialiśmy się tutaj z youtuberem Rafałem, że za chwilę nie trzeba będzie jej w ogóle prowadzić do blacharza. Jednak może zaprowadzimy, bo trochę tutaj ta podłużniczka została. Teraz jaka będzie, jaka będzie historia związana z tym, żeby to zrobić dobrze. Ta część podłużnicy zostaje, ona zostanie, ta część zostanie odwiercona. Wtedy jak to się zluzuje, to to będzie wyprostowane, a ta część tu podstawiona pod tymi dodatkowymi wzmocnieniami. Czyli nie dość, tu jest takie fajne miejsce. Tu jest, widzicie, dodatkowa blacha. O, to tą blacha, ta blacha zostanie oryginał. Ta blacha zostanie oryginał i pod tą blachą będzie podłączona, połączona ta zewnętrzna część podłużnicy, czyli to, co jest tu najbardziej zagięte, żeby to było mocne, ten ceownik, bo to jest tak naprawdę ceownik, żeby on był nowy, niezniszczony. Do tego oczywiście wejdzie nowy front, a ta blacha, żeby dała wymiar, zostanie wyprostowana i zostanie oryginalna z tego samochodu. Także w tej chwili odkładamy silniczek na paletkę, będzie sobie on czekał, aż auto wróci od blacharza, od lakieru. Jak wróci, no to przystąpimy do montażu tego wszystkiego tutaj z powrotem.
Generalnie powiem że tak, bardzo fajne jest takie robienie samochodów, żeby zanim on zostanie, żeby, zanim, jeżeli nawet trzeba wyciągnąć silnik, to żeby zanim ten silnik wyciągnąć, to żeby e, samochód odpalić, uruchomić, przerobić na Europę i tak dalej, i tak dalej. Ze względu na to, że wiemy, z czym mamy do czynienia i tak naprawdę, tak na przykład ten silnik został uruchomiony, tu dmuchało, tu delikatnie się tutaj coś no wygięło przy, przy uderzeniu i dmuchało, tutaj wylatują tędy spaliny. Także te spaliny tutaj trzeba od razu odkręcić katalizatorek, tak jest, i wymienić tą uszczeleczkę. Od razu wiadomo, że to trzeba zrobić po prostu. Tu jakiś olej mi się pokazał, trzeba zajrzeć, czy, co, o co chodzi. Może ten przewód delikatnie jest skrzywiony. Ta rurka do chłodzenia, trzeba ją wymienić koniecznie. Także no widzicie, parę tematów będzie tu do zrobienia. Łapa, o której już mówiłem, ale to są, że tak powiem, to jest melodia przyszłości. Na chwilę obecną silnik trafia na paletę, a auto za chwilę trafi na lawetę. Tutaj równolegle zostały rozebrane drzwi, a tutaj pan youtuber Rafał teraz zdejmuje tylny zderzak, bo tylny zderzak też będzie lakierowany. Tu jest dziubnięty i tu jest porysowany, także jak ma być autko zrobione ładnie, no to, to takie rzeczy też trzeba zrobić. Ale we drzwi niby nic, a jednak troszkę. Też tak w sumie tak. Prawy błotnik nie będzie lakierowany, będzie lakierowana maska, ten błotnik, te drzwi, te drzwi również, bo one są tutaj, mają dołeczek, także to pojedzie do dołkarza. Ale słuchajcie, fajnie, bo na ten błotnik nie będziemy wchodzić ze względu na to, że uszkodzenia tych drzwi są na samym początku, także te drzwi będą elementem cieniowanym, który będzie odcinał elementy nowo polakierowane od elementów staro polakierowanych w oryginalnym lakierze. A piąteczka na lawecie. Ruszamy do pana blacharza. Znaczy pojedziemy na koniec dnia, a w przyszłym tygodniu na samym początku ją po prostu zestawimy. Tyle by było z tym samochodem. Tutaj grillek przełożony. No i czas na szóstkę, montaż nadkoli. To w sumie co? Spektakularne rzeczy. Tak spektakularne jak wczorajsze moje kodowanie kabe- kabelków, czyli, czyli pewnie spotkamy się po finalnym efekcie. Dobrze, to tam się dzieją szyby, dzieją się nadkola, no to pan Custom może by sobie poskładał coś przy swoim silniczku, co? Tu leży, tu jest silnik za piątki, trzeba folię zorganizować i go przykryć. A tu jest silnik z Q piąteczki. Słuchajcie, tu jest tył silnika, jakby ktoś nie wiedział. A tu jest przód silnika. Tu już są wszystkie brzydkie rzeczy, oprócz pompy wody, która, zobaczcie, tak była uderzona, że nawet kółko jest tu pęknięte. Nie wiem, czy to widać, a jak nie widać, to zaraz, o, widzicie? Kółko jest tu pęknięte i ono tu chodzi tylko lewo, prawo, tyle. Tu jest wbity dołek w obudowie.
Generalnie mam drugą oczywiście, żeby nie było, ale tu zobaczcie, jaki ładny silnik. Tu zobaczcie, jaki ładny silnik. W tym wypadku ja go odwrócę, potem poopowiadam wam, co tu się działo, jak to wszystko wyglądało. Do odbudowania jest silnik, tam są różne elementy składowe, tu są różne elementy składowe, te poduszki tu są nowe. Do odbudowania tego samochodu jest, tu mam nowy wał, tutaj mam front pipe'y, które też ucierpiały. Czekam, w poniedziałek lub wtorek mają być. Tutaj, uwierzcie mi, jest kompletne zawieszenie zniszczone z tego samochodu, a tutaj mamy kompletne zawieszenie nowe, całe kompletne wahacze, dolne, tylne, zwrotnice, przekładnia kierownicza, wszystko od Audi S Q, czyli ma inny skok. To jest ława od S trzy osiem Y, to inny temat, wiązki i tak dalej. No po kolei trzeba robić, no co tu dużo gadać, roboty jest mnóstwo, jak się nie zacznie, to się nie skończy. Ale tutaj filozoficznie pojechałem teraz. Ten silnik jest do góry nogami, więc teraz ciężko mi to wam e, tak dobrze wytłumaczyć, nie chcę mi się go obracać. Generalnie miska olejowa jest zbudowana, tutaj ona jest, to jest górna miska olejowa, dolna miska olejowa, to jest płyta wzmacniająca blok, to wszystko jest do góry nogami, tu jest tył silnika, tu jest przód silnika. Ta miska olejowa mniej więcej ma taki kształt i tutaj ona sobie się rozchodzi na lewo i na, na lewo i na prawo, czy tam odwrotnie, bo silnik jest odwrotnie. Tu w tym miejscu mamy ławę, a tutaj wystającą miskę. W momencie, kiedy auto dostaje strzała, dochodzi do przesunięcia silnika, no to ława niszczy nam to wszystko, co tutaj mamy. W zależności od tego, jak ten silnik był bardzo przesunięty, to niszczy się to bardziej lub mniej. Czasami udaje się zrobić to tak, że niszczy się tylko ta, ta miseczka, a czasami, jak jest bardziej silnik uszkodzony, no to niszczy się również i górny karter. Ja to teraz tak na chwilę przyłożę, żebyście mieli lepszy ogląd, o co tutaj chodzi. Generalnie powiem tak, ten materiał, materiał do składania silnika to jest materiał na zupełnie osobny, można powiedzieć osobną serię na YouTube, ale nie będziemy tego tak robić, będziemy to wrzucać w naszych daily vlogach. Tak to wygląda. To jest dół silnika, tutaj przychodzi nam ława. W momencie, kiedy silnik się przesuwa w tył od uderzenia, no to albo jest ścinana tylko ta miska, albo jest niszczona też ta miska. Za chwilę Wam przyniosę, pokażę, jak wyglądało to, czyli górna miska olejowa w tym silniku. Moment. Przed Wami pozostałości po misce, także widzicie, no było to dosyć mocno po prostu unicestwione. No co tutaj dużo gadać, to nie, w ogóle to nie istniało tak naprawdę. Mamy tu powyrywane śruby, poniszczone, ta miska była ścięta, ta miska była ścięta, no i gdzieś to ktoś tam se wyrzucił, że tak powiem. Tutaj jedną rzecz można stąd wyjąć, ten kołek ustalający, bo nie został on w bloku, niech on tu nam towarzyszy. Reszta idzie na złom. Ja to sobie zaniosę, żeby mi tu już to nie śmieciło. Mamy nasz silniczek, jak widzicie, ukła- w układzie V, jest to silnik V sześć trzy zero T F S I. Tu jest turbinka, jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo różnych rzeczy pozdejmowanych. Tak naprawdę w tej chwili zostały praktycznie wszystkie rzeczy, które tutaj są, są dobre. Jeszcze jest tam jakaś ceweczka do wymiany, jakiś tam faza do zmiennych faz rozrządu, czujniczek, tutaj jest jeszcze pompa wody do wymiany, ponieważ o, tak jak już Wam pokazywałem wcześniej, nie kręci się to tak jak potrzeba.
Ale generalnie już nie jest brzydko. Przy mocnym uderzeniu w przodu, w przód, wszystko co tutaj było, wszystkie te kółeczka, tutaj termostat, pompa wody, te kółka pasowe i tak dalej. Ten króciec, ten króciec, zresztą ten króciec to nawet, o, jest tutaj. Widzicie, to jest ten króciec. Tak on był. Wszystkie te rzeczy były poniszczone. Zacząłem sobie taką analizę, co tu zrobić, jak ten temat ugryźć. W ogóle to myślałem, że tu silnik to będzie w drobny mak rozwalony. Okazało się jednak, że z silnikiem nie ma tragedii. Tragedia jest ze sprzętem silnika, a większa jeszcze tragedia to jest ze skrzynią biegów, która skrzynia to biegów sobie leży tutaj. Co za tragedia się z nią wydarzała, to jest temat na czas późniejszy. Pokażę Wam, o co chodzi, jak będziemy składać silnik ze skrzynią. Ale nadmienię tylko, że skrzynia też musiała być cała nowa. Znaczy może nie musiała być cała nowa, postanowiłem kupić całą nową drugą skrzynię i będzie druga skrzynia. Zacząłem sobie analizować, co i jak tutaj zrobić, żeby ten silnik odbudować. Zacząłem sobie liczyć części. Zobaczcie, ja tutaj oprócz tych części, które są, no jak widzicie, używane, oprócz śrubek, takich rzeczy, uszczelek, śrubek i tak dalej, to kupiłem jakieś tam nowe części, nowo, nową pompę wody, nowe paski w oryginale, rolki przewijające, pasty Dirko, uszczelki do turbiny, śruba przedniego koła, tłumika drgań, śruba koła zamachowego tylnego. Także jak widać, no trochę tych części kupiłem nowych. W każdym razie, nie licząc tych części, które i tak musiałem kupić nowe i tak, no bo śruby nie występują w zamienniku, paski chciałem nowe, żeby były nowe oryginalne napisy, rolki przewijające, no to wiadomo, w firma Febi, Gates, Ina, to jest wszystko pierwszy montaż, wobec tego mm, jest to prawie jak oryginał, nie widziałem sensu, żeby za to przepłacać. Było bardzo dużo różnych takich elementów, które tu teraz może nie widzicie, one są pod tą kotarą. To w ramach składania tego silnika będzie to wszystko tutaj ładnie montowane i wtedy będziemy mogli rozmawiać o konkretach. Mianowicie, licząc te wszystkie rzeczy, które tutaj trzeba by było kupić, musiałem wydać blisko piętnaście tysięcy. Wobec tego pojawiła mi się tutaj lampka. Co mam zrobić? Ja mówię piętnaście tysięcy złotych, oprócz tych rzeczy tutaj, co i tak kupiłem. Co i tak kupiłem nowe, bo po prostu no, muszą one być nowe. Wobec tego zapaliła się panu Customowi lampka, co tu zrobić, poszukiwania i tak dalej, pomysły, burza mózgów. No co, trzeba kupić uszkodzony silnik. Zatartych takich silników nie ma. Te silniki się generalnie nie zacierają. No ale jak zobaczyłem, że musiałbym wydać na to piętnaście tysięcy złotych, no to zacząłem szukać alternatywy. No może drugi silnik. No tylko weź teraz kup coś równie w dobrego, w równie dobrym stanie, czyli w granicach tam powiedzmy do dziesięciu tysięcy kilometrów. No jest to praktycznie niemożliwe, zresztą to też swoje kosztuje. Nie byłbym sobą, gdybym nie kombinował, chodziłem i tak jak mówię tutaj w przypadku odbudowy aut z Ameryki pośpiech nie jest dobrym doradcą, a wręcz bardzo dobrą rzeczą jest to, że można sobie niektóre rzeczy organizować, kupować powolutku. Ten plus, że tak powiem, ta, ta możliwość, że kupna tego bez, że tak powiem, noża na gardle, tylko mogłem sobie spokojnie poszukać tego, co chciałem sobie kupić, bardzo dobrze mi wyszła ze względu na to, że kupiony został drugi kompletny silnik, który już widzicie, ma tutaj zdemontowane te wszystkie rzeczy. Jest to silnik po przegrzaniu, czyli wykrzywiła się głowica, jedna czy już nawet druga, już nie pamiętam, bo uszczelki stare pod głowicę ja miałem, ale wyrzuciłem. Kupiłem kompletny silnik, który to posłużył mi jako dawcę, czyli układ korbowo-tłokowy został mi z mojego starego silnika. Wszystkie rolki przewijające, które tam za chwilę będą montowane, zakupiłem nowe, czyli wszystkie takie elementy zużywające się, elementy takie jak właśnie tutaj ten półkarter, tutaj ten smok, tutaj ta miska górna olejowa, ta płyta wzmacniająca blok, jakieś tam koła pasowe, o, które widzicie tu już są założone z mojego silnika, bo na też to koło było tutaj obcochane. Wszystkie elementy, które się nie zużywają, są z tego silnika, a wszystkie elementy zużywające się po prostu kupiłem nowe. Chyba czas jest na to, żeby tutaj odkryć tą kurtynę. Tu jest zawieszenie, jakieś tam turbina przecież jest, tak? O, zobaczcie, przykład. Kolektor dolotowy, a raczej jego pozostałość. Tutaj mam dobry kolektor dolotowy, przepustnica, charge pipe i tak dalej, i tak dalej. Tych rzeczy jest tu multum, uwierzcie mi. Na górze mam turbinę, którą też wam później pokażę. No i tyle. Także dlaczego zostało zrobione tak, a nie inaczej, już wiecie. Teraz możecie sobie ocenić w ramach, jak będę to składał, czy to była dobra decyzja, czy była zła decyzja. Zaczynam składać dół silnika. Jedziemy dalej z tematem. Co my tu mamy? Girder plate, czyli płyta wzmacniająca blok, pasta Dirko, nowe śruby, tu są śruby te od tyłu, nowe uszczelki i tyle. No. Tutaj mam naszykowane rozpiskę, rozpiski z informacją o kolejności skręcania śrub i oczywiście z momentami, które trzeba tu dokręcać. Jak, aha, widzicie, już tutaj jest siedemnaście śrub jest do, do dolnej miski, do górnej miski jest chyba dziewiętnaście śrub. Tu mam siedemnaście, czyli to jest dolna. O, widzicie, siedemnaście śrub kupione. Do tej mam dziewiętnaście, czyli górna. O, proszę bardzo, dziewiętnaście śrub. Numery tego, tych części, jak chcecie, interesuje was, to możecie spisać. Jakbym ten silniczek dzisiaj złożył od dołu, to był bardzo zadowolony. Przeszedłbym następnie do montażu tego, co się tutaj dzieje. Widzę, że będę musiał wymienić tutaj ten separator oleju, bo też jest on pęknięty. I tutaj prawy kolektor, prawy, tak, to jest prawa strona. Prawy kolektor też tu jest, o, widzicie, pęknięty, nawet mądrzy Amerykanie go zaznaczyli. Ciekawostek, i tutaj wam mówiłem w teaserze, dlaczego jak jest fałka, to prawdopodobnie trzeba będzie wymieniać, wyjmować silnik. Ano dlatego, że tutaj mam z przodu taki plastikowy kolektor, który rozdziela nam powietrze pomiędzy lewą a prawą głowicą, który może nie rozdziela, zasila obydwie głowice w powietrze. I ten kolektor jak, se, jak zostanie strzelony, to jeszcze póki silnik działa z rozpędu, to powietrze sobie tutaj zabiera te plasticzki, które popękają i one sobie tu wpadają. I w tym silniku, tak jak i tej S sześć, którą tutaj właśnie kończymy zawieszenie w niej robić, też te plasticzki po zdjęciu kolektorów były. Także bo ja te kolektory już zdjąłem, założyłem je z powrotem, dopiero później się dopatrzyłem, że to jest pęknięcie, także ten prawy kolektor będzie jeszcze wymieniony. Aha, no i widzicie, i to jest kolejny aspekt, dla którego bardzo dobrze, że kupiłem kompletny silnik po przegrzaniu, bo na przykład ten kolektor mam, o, jest on tutaj. Widzicie, o, leży sobie właśnie tu i czeka, aż go pan Custom łaskawie założy do silniczka. Do tego takie rzeczy, jak których już nie mówię, jak alternator, jak kompresor klimatyzacji, to wszystko jest. Akurat ja alternator miałem urwany, on był, tu był alternator, alternator był wyrwany, nie było go. Kompresor klimatyzacji się ostał, ale, ale co, ale są, od przybytku głowa nie boli. No ja wam pokażę potem to turbo, bo tutaj w tym silniku będziemy montować jeszcze hybrydowe turbo Peruna Stage dwa, czyli na jakieś tam pięćset pięćdziesiąt sześćset koni. Czy tyle pojedzie? Pożyjemy, zobaczymy, miejmy nadzieję, że tak będzie.
Pierwszy etap szybciutki, płyta wzmacniająca już jest przykręcona. Teraz słuchajcie, przechodzimy do trudniejszego drugiego etapu, mianowicie do skręcania górnej części miski olejowej. I tutaj ciekawostka, spójrzcie na to, te śruby wcale nie są tak po kolei, tylko jest to tak. Ta na przykład pierwsza, potem drugą mam tu, trzecią mam tu. Także kolejność tego skręcania jest naprawdę ciekawa. Już pomijam, że są różne stopnie. Najpierw skręcamy do oporu, potem trzy milimetry, trzy niutonometry, a potem lecimy dziewięćdziesiąt stopni, każdą śrubę przeciągamy. Wszystkie śruby oczywiście są nowe, tak jak już powiedziałem, bo śruby są aluminiowe. Tutaj mamy fajny kluczyk, bardzo fajna sprawa. Roxona, super narzędzia, polecam każdemu. Kładziemy tu silikonik, czarek, jak powiedziałem, czarny, czyli dla amatorów. Mamy kołki ustalające, dwa. Wkładamy to teraz tu. Wszystko za chwilę jeszcze przylgnie, odtłuścimy jeszcze raz. No i co? I skręcamy. No powiem wam, stresujące to jest takie wszystko, bo tu musi być wszystko dobrze zrobione. Jak nie będzie, no to będzie ciekło. Potem tak dołożę skrzynię, złożę to wszystko razem w jedną taką przysłowiową kupę. No i się okaże potem, że jest niedobrze. No a tak, a tego przecież nie chcemy. O, już przysycha ten silikonik, już przysycha. Dobra, do dzieła. Uff. Co za stres temu wszystkiemu towarzyszył, ale słuchajcie, górna miska olejowa została skręcona. Naprawdę, uwierzcie mi, miałem stresa przy tym, aż się zagrzałem. Oczywiście malkontenci to powiedzą, że tego silikonu za dużo wyszło i tak dalej. Powiem wam tak, lepiej, żeby go wyszło za dużo, niż żeby go nie wyszło wcale, ze względu na to, że ja teraz mogę spać spokojnie, jestem pewien tego, jest go wszędzie wystarczająco, pięknie wszędzie powychodził, to wszystko będzie szczelniusieńkie. I o to chodziło. Wszystkie śruby musiały być nowe, ze względu na to, że procedura ich skręcania polega na tym, że najpierw dokręcamy je ręcznie, następnie skręcamy na moment, a następnie jeszcze wszystkie śruby przeciągamy o dziewięćdziesiąt stopni, także wszystkie śruby już te, które zostały zdemontowane, trzeba było założyć nowe, bo te wszystkie zdemontowane śruby oczywiście były przeciągnięte. No to teraz, tak jak to, nam to tak pięknie poszło, zostało nam to zamontować smoka. Zostało nam to tego smoka, o proszę bardzo. Zmienimy sobie o-ring, zmienimy sobie tą śrubeczkę. Chociaż ja powiem szczerze, tej śrubki to tak to już jest taki przerost formy nad treścią delikatny. No i przykręcimy ostatnią część miski olejowej, czyli tak naprawdę miskę olejową można powiedzieć właściwą. Oczywiście jeszcze jedna sprawa. Ja tutaj te kartery wszystkie poczyściłem takim środkiem do czyszczenia. Jak widzicie, nie jest to takie ładne jak to, ale jest mega czyste i na tym mi zależało, żeby to było ekstra odtłuszczone, Żeby te wszystkie złogi, jakieś tam pozostałości, wiecie, z oleju, sadzę, nie sadzę, żeby to wszystko powymywać. Dzięki temu po zmianie oleju jedyne zanieczyszczenia, które się tu mogą pojawić, no to na przykład jak się urwie gdzieś kawałeczek silikonu, tu widzę, jest bardzo blisko łańcucha pompy oleju. Nie martwcie się, to nie podejdzie pod panewkę, a nawet jak podejdzie, to szkód nie narobi, ale gwarantuję Wam, że się to po prostu wyślizgnie i pod panewkę nie podejdzie. Tego silikonu ja oczywiście nie szczyszczam, ja tego nie dotykam, niech sobie on wyschnie elegancko, zostawiam to tak jak jest, niczego tu nie urywam. Dobrze, że wyszło, widać, że wyszło, jest to skręcone. Ja jestem z tej pracy bardzo zadowolony. I tak jak powiedziałem, przechodzimy teraz już do finalnego etapu, czyli montujemy smok z nową, z nowym o-ringiem i montujemy finalną miskę olejową. Tutaj jeszcze mam taki rzut, czyli tak, pierwszy etap to był zamontowanie tego, drugi etap tego. Pompa oleju tak naprawdę mogłaby teraz być montowana, ale ja jej specjalnie nie demontowałem. Teraz smok i ostatni etap, miska oleju z czujnikiem. Czujnik gdzieś tutaj powinien leżeć, nie wiem czy tutaj, czy tutaj, spokojnie, zaraz go znajdziemy. Do dzieła. Kochani, zakładam tą pompę wody i spójrzcie na to. To jest oryginał, a to jest Hepu. I teraz patrzcie, laser, uszczelka, kolory tych metali, tego wszystkiego. To wszystko jest to samo. Widzicie? Wiadomo, te są robione na przykład po ustawieniu maszyn pierwszych, nie wiem, dziesięć tysięcy sztuk, potem trzaskane są te, ale generalnie to wszystko widać, Hepu robi na pierwszy montaż, tu nawet jest starty znaczek. Dobra, zakręćmy to i kończymy na dzisiaj.